Sponsorem PGE GKS Bełchatów jest Polska Grupa Energetyczna.
Znaczy ja spoglądam na ten mecz z takiej perspektywy. Przede wszystkim jak patrzymy na rundę, tak, gdzieś przed taki moment właśnie po Jagiellonii, że takie mecze jak Cracovia, Legia, chociaż nie w całym meczu, ale gdzieś tam z całości meczu, czy też mecz na Koronie, to był jakiś taki dołek. Dołek, który w tej perspektywie długości sezonu plus Puchar Polski gdzieś tam był widoczny. Do tego doszły ubytki gdzieś tam kadrowe, kłopoty, powiedzmy absencje kartkowe. To myślę, że to spotkanie z Łęczną, mimo że nie wygrane u siebie, było takim prognostykiem, że w takiej trudnej sytuacji można się podnieść. Do tego spotkania przystępowaliśmy z jeszcze trudniejszej sytuacji, bo powiedzmy ta sytuacja kadrowa się pogorszyła. Dodatkowo gdzieś tam powiedzmy dochodziły nas takie powiedzmy głosy medialne, czy też fachowców, czy też być może nawet tak środowiska naszego, że jest mniejsza wiara w to, że możemy coś pozytywnego zrobić. Ale ja zawsze wtedy, kiedy inni nie wierzą, zaczynam wierzyć właśnie w swoją pracę, wchodzę z zawodnikami w treningi i staramy się treningami z dnia na dzień budować taki optymizm. I myślę, że ten optymizm dzisiaj na boisku było widać. Drużyna na pewno nie zawiodła w sensie takim, że nie dojechała na mecz. Myślę, że Śląsk w tej chwili jest drużyną obok Legii, która no jest w czubie tabeli, jest to wicelider, który nie przegrał tutaj meczu jesienią we Wrocławiu. I pierwsza połowa pokazała, że ta jakość była, że te założenia, które dziś sobie założyliśmy, były realizowane. To nie był taki mecz, że Śląsk atakował, a my się broniliśmy, tylko uważam, że była to wyrównana gra. Z mojej perspektywy wydawało mi się, że to spotkanie jest niezłe i stoi na niezłym poziomie. Myślę, że w pierwszej połowie takim kluczowym momentem było przede wszystkim, nie pamiętam już minuty, ale tak zakładam, że między 30 a 35 minutą to było. Mieliśmy takie trzy dobre sytuacje. Damian Szymański uderzył poprzeczkę, Kamil Późniak miał zablokowany strzał, czy też w takiej kontrze Kamil Późniak troszkę źle przyjął piłkę, nie zdecydował się na strzał. Myślę, że to był taki kluczowy moment, jeżeli patrzymy, że gramy na Śląsku, no to z tych sytuacji trzeba zakładać, że nie będzie wiele. No i to jest taki moment, który można sobie gdzieś tam założyć jako taki klucz. Śląsk w pierwszej połowie na pewno był drużyną, która gdzieś tam najgroźniej nam zagrażała stałych fragmentów. Wiadomo, Sebastian Mila, ta jego jakość w tych elemencie jest bardzo wysoka i tam z 2-3 razy się zakotłowała pod naszą bramką. W przerwie zakładaliśmy sobie przede wszystkim to, że jest szansa tutaj wywieźć punkty, być może nawet wygrać, ale zakładaliśmy, że musimy zdwoić to, co robiliśmy do przerwy.
I myślę, że troszkę te warunki meczowe były takie, powiedzmy, trudniejsze, bo wydaje mi się, że Śląsk po przerwie troszkę takiej jakości nabierał, szczególnie ci gracze z przodu, bracia Paixão czy Sebastian Mila, może nie byli zbyt często przy piłce, ale jak właśnie byli gdzieś mieli taki wolny moment, fragment boiska, gdzie byli sami, no widać tą jakość u nich. No i rzeczywiście taki jeden moment zdecydował o tym, że straciliśmy tą bramkę i przegrywaliśmy 1-0. Gdzieś w zanadrzu nie mieliśmy zbyt dużych opcji dzisiaj tam na ławce w ofensywie. Kamil Wacławczyk, wiadomo, który no, po kontuzji wraca. Andrija Prokić, no i Paweł Zięba, który debiutował. No troszkę szukaliśmy tych zmian. Jak tam gdzieś perspektywa ostatniej minuty pokazała, że no, ten debiut Pawła Zięby, no co by nie mówić, okraszony asystą. Jest to kolejny tam debiut wychowanka w klubie, ale myślę, że też ta bramka z rzutu karnego, no nie wiem, tutaj z ocen, tutaj gdzieś z boku, z analiz, no słychać, że no taki karny, który można generalnie nie podyktować. Mnie to boli generalnie, bo na pewno będzie studio w Canal Plus, usiądą tam panowie, oni się pośmieją z tej sytuacji, jeden powie, że karny był, drugi nie był i na tym się rozejdzie, a my jednak jak gdyby troszkę cierpimy na tej sytuacji. Plusem też jest to, że zespół naprawdę grał dzisiaj sercem, było widać to na boisku, że bardzo chciał tutaj na boisku faworyta zapunktować i też ta bramka na 2-1 pokazała, że no chcieliśmy grać do samego końca. To co zrobiliśmy powiedzmy punktowo w tej rundzie, to przede wszystkim ciężka praca. Ja bardzo realnie oceniam sytuację kadrową naszej drużyny. Ja nie opowiadałem bajek przed sezonem o konkretnym miejscu. Zawsze wierzę w ten swój czynnik pracy, staram się nie narzekać i gdzieś tam powiedziałem, że chcielibyśmy zrobić niespodziankę. Żeby to zrobić niespodziankę, mówiłem, że trzeba wiele punktów zdobyć i generalnie nie mówiłem to głośno, ale na pewno moi współpracownicy, a asystenci mogą potwierdzić, że powiedziałem i mówiłem często we własnym gronie właśnie trenerskim, że te 30 punktów w 19 kolejkach to będzie coś, co będzie świetną taką niespodzianką. Jest tych punktów 27, ale jeżeli spojrzymy na to, że w tych ostatnich 5 meczach słabiej punktowaliśmy, no to pozostaje mnie dosyć, bo mam wrażenie, że tą liczbę 30 punktów gdzieś tam można było być może przekroczyć. I to jest taki coś, z czego jako trener nie jestem do końca zadowolony i mimo tej sytuacji kadrowej niezbyt łatwej dla mnie, troszkę mieliśmy niezbyt ograniczone pole manewru, ja jako trener, no to biorę to też na klatę i zawsze, zawsze powtarzam, nawet w trudnej sytuacji można pracą wydobyć te punkty, a my je nie wydobyliśmy. Także tutaj troszkę taki mały minusik i ja to muszę wziąć na siebie. Jeżeli chodzi o zimę, czy ona będzie spokojna, uważam, że nie. Uważam, że nie. Znaczy w sensie rodzinnym na pewno tak, bo należy nam się też odpoczynek. Uważam, że mimo tego dołka w końcówce sporo zrobiliśmy. Ja wiem, że kibic patrzy na to wszystko sercem, chciałby dużo, ale też Trzeba na to spojrzeć realnie. My w tej chwili jesteśmy klubem, który jest prowadzony w ten sposób, że mamy określony pułap organizacyjno-finansowy. Nas na wszystko nie stać. Pewne transfery, pewne ruchy są uzależnione od naszych możliwości. I tutaj przede wszystkim zimą też nie będzie stać nas na jakieś tam fajerwerki. My naprawdę wobec tej sytuacji naszej organizacyjnej musimy się właśnie transferowo tak ustawić, żeby po prostu no, pewnego pułapu gdzieś tam nie przekraczać i to nie będzie łatwe, a generalnie musimy poszukać jakości. Ja bym bardzo chciał, żeby ta jakość powstała transferowa przede wszystkim z przodu. W pierwszej kolejności myślę, że należy powiedzieć jakościowa, ale też ilościowo, bo potrzebna jest rywalizacja praktycznie w końcówce sezonu, trudno mówić o rywalizacji. Michał Mak, o którym też mówimy, że ma słabszą końcówkę, ale mało kto sobie zdaje tę sprawę, bo zawsze kij ma dwa końce. Michał Mak tak naprawdę od meczu z Wisłą boryka się też z pewną tam kontuzją kostki. Poprzez to, że powiedzmy no, kadra nie jest liczna, często było tak, że w okresie właśnie środka sezonu to tak naprawdę Michał gdzieś na 9 tygodni to 7 tygodni trenował. Często było tak, że z rąk fizjoterapeutów trafiał na boisko, czasami wychodził na boisko na własną odpowiedzialność i na pewno jemu w końcówce na pewno brakło tej motoryki, także ja wiem, że tu krytyka na niego spada, ale też sytuacja nasza kadrowa zmusiła do tego, że tak z tego zawodnika korzystaliśmy, że przy jakichś takich powiedzmy normalnych możliwościach kadrowych Michał powinien troszkę stanąć z boku, popracować, a tak naprawdę był potrzebny i gdzieś to też trochę tak wszystko rzutuje. Także wracam do transferów. Ta jakość przede wszystkim w ofensywie. Tylko musimy zdawać sprawę z tego, że te możliwości są ograniczone i na pewno będziemy się poruszać w ramach możliwości klubu. Przede wszystkim ja bym kibicom życzył coś takiego spokoju, tak? Trzeba troszkę jak gdyby troszkę się w tym wszystkim odreagować, tak? Nabrać dystansu. Myślę, że trzeba to wszystko przeanalizować, realnie na to wszystko spojrzeć. No, życzę kibicom wytrwałości, cierpliwości, bo wiadomo, troszkę rozbudziliśmy nadzieję na początku sezonu jako Beniaminek. Wiem, że wielu kibiców oglądało to wszystko sercem, chcieliby dużo, my też chcieliśmy dużo, ale gdzieś tam brakło tej kropki nad i. Także myślę, że cierpliwości, wytrwałości. Ja bardzo szanuję tych kibiców, którzy tak naprawdę są właśnie wytrwali, którzy no w tych trudnych chwilach czasami przyjdą naprawdę gdzieś tam takim dobrym słowem wesprzą, bo to jest potrzebne. Sport to nie jest tylko to, że sobie coś zakładamy. Jest zawsze wiele czynników, które rzutują na wynik i na ocenę całego roku. No ja bym sobie przede wszystkim życzył sobie, drużynie, no i kibicom awansu do ósemki w przyszłym roku, bo przede wszystkim Pierwsze, co jest najważniejsze przy awansie do ósemki, to to, że się utrzymujemy, bo to jest najważniejsze. Jeżeli się łapiemy do ósemki, no to jest podział punktów. Przy podziale punktów może się okazać, że jeszcze można grać o najwyższe cele. No i życzyłbym sobie szerszej kadry, bo ten sezon pokazał jedno, że przy takiej ilości spotkań, gdzie jeszcze zaangażowaliśmy się w Puchar Polski, troszkę nas to wszystko zabiło i tutaj jest wniosek jeden, że kadra musi być dużo szersza, dużo szersza niż teraz. Musimy być zabezpieczeni na różne sytuacje i tego bym sobie życzył, no i kibicom, ale generalnie to wszystkiego najlepszego dla wszystkich kibiców GKS-u Bełchatów, przede wszystkim rodzinnych takich świąt, tak, takiego wyciszenia na jawie, takie powiedzmy w gronie rodzinnym. No i wszystkiego najlepszego w nowym roku i spełnienia wszystkich marzeń takich sportowych. To kieruję przede wszystkim do zawodników i do kibiców, którzy naprawdę są sercem z GKS-em Bełchatów.
Sponsorem PGE GKS Bełchatów jest Polska Grupa Energetyczna.